Drogą mglistą, drogą polną, jak kolorowa panny krajka, słońce się wznosi nad stodołą, będzie tańczyć walca.
Czy to jest ta groźna gitara, co uszkodziła Żuka? Nie?
Nie, to nie. A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare, wiatry niosą mnie.
Chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Myślę, że robię to w imieniu także mojej żony, za to, że mogliśmy się z wami spotkać w tak pięknym miejscu. Mam absolutną świadomość, że są rzeczy przyjemniejsze na obozach harcerskich niż goszczenie oficjeli. Sami z żoną byliśmy także instruktorami harcerskimi. Wiemy, jak to czasami dezorganizowało dzień albo stanowiło jakieś dodatkowe wyzwanie w sytuacji napięcia różnego organizacyjnego. Dlatego serdecznie dziękujemy, że chcieliście również nas zaprosić na ognisko w tak nietypowej porze. No bo mam nadzieję, <laughs> że się w pełni rozumiemy. Wiemy, że właściwie to harcerskie ognisko powinno być trochę później, że powinno być w klimacie już zapadającego zmierzchu, kiedy świat jest tyle samo piękny, ile ciekawy i budzi zainteresowanie, czasami lekki lęk, dreszczyk lęku, ale jednocześnie pozwala dostrzec to wszystko, co w gęstniejącym dookoła mroku jest czymś pięknym, radosnym, jasnym. Tym jest właśnie krąg harcerski, tym jesteście wy. Tym myśmy także byli w naszym harcerskim pokoleniu. Kręgiem osób, które się lubiły, które miały wspólne spojrzenie na świat, które chciały być harcerzami, a więc także chciały przeżywać całe misterium ruchu harcerskiego. Nie chcę za długo gadać, więc już oprócz podziękowań i wytłumaczeń chcę powiedzieć tylko jedno, że jest taki szczególny punkt w prawie harcerskim. Ja wiem, że dzisiaj różne organizacje harcerskie mają lekko odmienne przyrzeczenia harcerskie, lekko zmienione prawo harcerskie, ale przejrzałem specjalnie jeszcze po drodze tutaj jadąc, dzięki druhnie małżonce, która oczywiście to znalazła w internecie, Przejrzeliśmy wszystkie prawa harcerskie, którym staracie się być w każdej organizacji wierni. I jest czwarty punkt prawa harcerskiego, że harcerz widzi w drugim człowieku bliźniego albo przyjaciela. I że harcerz w każdym harcerzu, którego spotka na swojej harcerskiej ścieżce, powinien widzieć brata. I chciałem parę słów na ten temat powiedzieć, bo z jednej strony świat jest tak zbudowany, że czasami wydaje się, że więcej jest mechanizmów, więcej jest sił, więcej jest pokus, aby ludzi dzielić, aby dzielić także harcerzy. Są też naturalne zupełnie tendencje do tego, żeby podkreślać własną odmienność, ale jednocześnie trudno nie zauważyć, że w waszym świecie, waszego pokolenia, też się w sposób niezwykły realizuje marzenie o tym, aby właśnie na innych ludzi patrzeć jak na braci. No to przecież na naszych oczach dokonały się niebywałe cuda, absolutne zdarzenia trudne do wytłumaczenia do końca, jeśli chodzi o relacje między narodami, między państwami, między Polakami a naszymi sąsiadami na zachodzie i na wschodzie. Trwa proces szukania jedności kościołów. Jest wyraźnie widoczne także potrzeba szukania tego, co łączy w codziennym życiu. Każdy z nas ma jakieś marzenie o tym, aby żyć w zgodzie z innymi ludźmi, z sąsiadami, z inną szkołą, z innym podwórkiem, z inną drużyną. I to wszystko razem powinno nas prowadzić do myśli o tym, że harcerze w sposób naturalny, od samego początku, są przeznaczeni do tego, aby świat łączyć. To przecież piękna idea skautingu, do której się wszyscy odwoływaliśmy i odwołujemy, ona jest oparta na idei braterstwa. Wiem, że zawsze były trudne losy ruchów harcerskich. Nie należy się obrażać na to, że jest wielość organizacji, bo to jest normalne. Jeśli ktoś chce być leśną szkółką, to widocznie ma taką piękną potrzebę, ale jestem pewien, że to jest oparte o wspólny mianownik marzeń i ideałów harcerskich, o wspólną metodę wychowawczą, gdzie jeden człowiek za drugiego bierze odpowiedzialność, że każdy może być tym, który się podporządkowuje w dyscyplinie i tym, który kieruje także i dyscyplinuje innych, gdzie się miesza wspaniała przygoda towarzyska, przygoda pokoleniowa z budowaniem nowych, wspaniałych obywateli.
Chcę serdecznie podziękować za zakończenie niepotrzebnego sporu o krzyż harcerski. Chcę serdecznie podziękować za to, co ostatnio spowodowało mocne drżenie mojego własnego serca w czasie różnych uroczystości, kiedy harcerze z różnych organizacji składają razem kwiaty, razem demonstrują przywiązanie do tradycji polskich, razem demonstrują zatopienie w najpiękniejszych wątkach tradycji narodowej. Chciałem za to serdecznie podziękować i prosić o jeszcze więcej. W zamian, nawet nie w zamian, ale powiem, w ramach tego samego wielkiego procesu, no zaoferowałem patronat nad wszystkimi ruchami harcerskimi, ale chciałem w sposób szczególny przyczynić się do budowy właśnie tego wszystkiego, co was, nas, harcerzy, łączy i będzie łączyło w przyszłości. Harcerz też się wyróżnia na tle wielu, wielu innych młodych ludzi, no i starszych ludzi też, tym, że ma marzenia, że ma marzenia harcerskie, że nie boi się, a wręcz odwrotnie, potrzebuje wielkich wyzwań, wielkich zadań. Tym wielkim zadaniem, które warto postawić przed całym ruchem harcerskim w Polsce, jest przygotowanie do tego, abyśmy wspólnymi siłami udźwignęli dżembo w Polsce. No bo zjazd harcerzy i skautów z całego świata w Polsce to trochę, powiedziałbym, tak jak Euro 2012, jak zjazd wszystkich kibiców, on robi wrażenie na wszystkich, na nas samych. Pokazywał Polskę jako od pewnej strony, dla niektórych niesłychanie atrakcyjnej. Ja myślę, że harcerstwo ma w sobie tyle atrakcyjności, że przy okazji wielkiego wydarzenia można to wszystko wydobyć, pokazać, aby zbudować jeszcze większą akceptację i zrozumienie dla harcerstwa, także dla jego specyfiki.
Twoja dziewczyna ze swoją drużyną zdobywa sprawności, niepomna miłości.
Kochani, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Muszę powiedzieć, że z żoną tak zerkali ciągle tam do tyłu, patrząc na jezioro, które po prostu i cieszy, i kusi, i jakąś swoją niebywałą urodą, ale także właśnie skojarzeniami z obozem harcerskim 40 lat temu. Wtedy się okazało, że nie tylko druh druhowi, ale też druh druhnie jest bardzo bliski. Także. <laughs> A to było nad jeziorem Nawionek. Tak? <laughs> Nawionkiem. Tak. A oprócz tego mamy tu 1000 wspomnień absolutnie radosne, kiedy już przyjeżdżaliśmy z druhną małżonką, przyjeżdżaliśmy już razem z dziećmi małymi tutaj w okolice leśniczówki Turowiec do Parowej. Też absolutnie śliczne tereny i warte przeżycia i warte zapamiętania. Życzę wam, no może się tak nie śpieszcie specjalnie, ale wszystkim, przede wszystkim przyjaźni wywozionych z obozu na całe życie.
Harcerska miłość to jakby nic nie było, to jakby Nam się śniło, to jakby powiał wiatr, harcerski wiatr, harcerska miłość, na warcie fajnie było i gwiazdy się liczyło, od zmierzchu aż po świt.